Znajdujemy się na Placu Rzeźniczym w samym centrum naszego miasta. To właśnie jego nazwę przedstawiciele Młodej Lewicy chcą zmienić na Plac Praw Kobiet. Petycję w tej sprawie dostarczyli do Urzędu Miejskiego w ubiegły piątek. Skąd pomysł na taką nazwę i na wybór akurat tej lokalizacji? O to zapytaliśmy przedstawicielkę Młodej Lewicy, panią Agatę Lincy.
Jako nasze stowarzyszenie walczymy o prawa kobiet, dlatego właśnie chcemy, żeby ich działania były widoczne też w przestrzeni miejskiej, w przestrzeni publicznej i stąd zarodził się po prostu pomysł. Walczymy o te prawa i chcemy też to pokazać w mieście.
Skąd wybór akurat tego placu?
Wybór placu nie jest przypadkowy, dlatego że za nami właśnie znajduje się pomnik, który nazywa się Ku Słońcu. On pokazuje według nas takie dążenie również kobiet ku równości społecznej, stąd właśnie to miejsce.
Funkcjonująca aktualnie nazwa Plac Rzeźniczy nie jest jednak przypadkowa. Nawiązuje ona do istnienia w tym miejscu jatek rzeźniczych. Za mną znajdują się także fragmenty średniowiecznych murów oraz tak zwana Czarna Brama, zwana także Bramą Raciborską. Co na temat zmiany nazwy tego historycznego miejsca sądzą gliwiczanie? O to zapytaliśmy ich samych.
Mnie to jest wszystko jedno, aby plac był. A za żadną partią, czy lewicą, czy prawicą, to ja <laughs> nie decyduję i ja jestem za stara na politykę <laughs> i na polityczne zmiany placu.
Czyli taka nazwa mogłaby tu funkcjonować.
Jaka jest teraz?
Plac Rzeźniczy.
I niech taki zostanie. Wszyscy to znają. Po co zmieniać to? Bo lewica sobie to chce. Zostawić to tak, jak jest. Zajmijmy się czymś innym, a nie takimi głupotami, bo to są głupoty w porównaniu z tym, co mamy w kraju.
Jestem przeciwny na 100%. Nie można, bo ja to uważam tą lewicę za dzicz.
Dlaczego?
To jest historyczna nazwa, więc nie wiem, czy warto zmieniać.
To nie ma możliwości, że...
Nie ma innych placów, żeby i tak nazwać. Może jakieś bardziej nowoczesne osiedla na osiedlach, bo kobiety są teraz, walczą. To może na jakimś osiedlu zrobić jakieś rondo, czy plac jakiś inny.
Czyli pani proponuje, że nazwa owszem, ale gdzie indziej, tam gdzie jeszcze żadnej nazwy nie ma.
Bardzo dużo osiedli się w Gliwicach buduje, bardzo dużo.
A co pan na ten temat sądzi?
A ja, proszę pani, tak samo powtarzam jak żona, bo ja się żony boję.
Czyli Plac Praw Kobiet może powstać, ale tam, gdzie go nie ma.
Nie, tak, tak, oczywiście.
Po co zmieniać to, co jest zastane, to jest historyczna nazwa.
To jest historyczna nazwa, tak? Tak jak i Brama Raciborska, tak się nazywa, czy Czarna inaczej, także jesteśmy jak najbardziej za.
Plebańska.
Tylko trzeba znaleźć miejsce.
Jesteśmy za prawami kobiet, ale to róbmy sobie może gdzieś indziej.
Mnie się wydaje, że lepiej niech zostanie ten plac Rzeźniczy zgodnie z historią. Tak.
No tak, bo to historia się tutaj łączy z tym miejscem.
Tak. Wydaje mi się, że lepiej niech zostanie stara nazwa. Nie jestem przeciwko oczywiście prawom kobiet, jak najbardziej, ale lepiej niech zostanie ta stara nazwa.
A może jakaś inna lokalizacja?
Jak najbardziej. Jeżeli tutaj władze miasta wyrażą zgodę, to oczywiście można by taki Plac Praw Kobiet w Gliwicach jak najbardziej zrobić.
Większość zapytanych przez nas gliwiczan nie ma nic przeciwko samej nazwie Plac Praw Kobiet. Jednak na jej wykorzystanie proponuje inną lokalizację. Decyzję w tej sprawie podejmie Rada Miasta. Telewizja Imperium, Monika Lipiec.